W 2024 roku, który jest pod znakiem Wszechmocnego Smoka, stajemy na progu epoki, która wzywa nas do odważnego przekraczania granic naszych własnych możliwości. Już od 10 lutego jesteśmy w tym magicznym czasie. To czas, gdy kosmiczne siły łączą się, tworząc unikalną mozaikę okazji, aby każdy z nas mógł wkroczyć na ścieżkę przeznaczenia z odwagą głównego bohatera własnej epopei życia. W tym roku, będącym kulminacją ośmioletniego cyklu obfitości i ekspansji, jesteśmy zaproszeni do tańca z energią, która nie zna ograniczeń, a jedynie możliwości. W poprzednich latach nasze podróże skupiały się na introspekcji, uzdrawianiu i odkrywaniu głębin własnej duszy. Był to czas, kiedy nasze cienie były równie ważne jak światło, które próbowaliśmy w sobie odnaleźć. Teraz, gdy świt 2024 roku rozbłysnął pełen obietnic, jesteśmy wezwani, aby z odwagą wkroczyć na scenę świata, nie jako statyści, ale jako twórcy własnej legendy. Pierwszym krokiem na tej drodze jest podjęcie odważnych działań. Wszystko, co było odkładane na później, czeka teraz na realizację. Czy to kurs, który miał rozszerzyć nasze horyzonty, czy podróż marzeń, która miała nas przenieść w najdalsze zakątki świata i własnej wyobraźni, czy każdy inny cel. Nadszedł czas, aby to wszystko urzeczywistnić. W tym roku działanie jest kluczem do odblokowania drzwi, za którymi czeka nas najwyższa nagroda. W roku Smoka kody obfitości są aktywowane z nową siłą. To czas, aby przeformułować nasze narracje na temat pieniędzy, porzucając ograniczające przekonania, które nas hamują. Zamiast powtarzać historię o braku, jesteśmy zachęcani do tworzenia afirmacji obfitości, które przyciągają do naszego życia nie tylko finanse, ale i możliwości. Każda myśl i wypowiedziane słowo stają się nasionami przyszłych żniw. Rozwój w harmonii z naszymi prawdziwymi potrzebami wymaga równowagi. W tym roku równowaga nie jest stanem statycznym, ale dynamicznym procesem, który pozwala nam płynąć między różnymi aspektami naszego życia. To równowaga między pracą a odpoczynkiem. To równowaga między dawaniem a otrzymywaniem. To równowaga między działaniem a refleksją. Pozwala nam to rosnąć w sposób zrównoważony, nie tracąc przy tym kontaktu z własnym ja. Energia smoka niesie ze sobą moc wyrażania siebie i dzielenia się swoją wizją z odwagą. W tym roku jesteśmy zachęcani, aby nasze marzenia i aspiracje były wypowiadane jeszcze głośniej. To czas, aby nasze idee i projekty znalazły swoje miejsce w świecie, inspirując innych do podążania za własnymi marzeniami. Dzielenie się wizją to nie tylko akt odwagi, ale i służba, przez którą możemy wspierać wzrost i rozwój wspólnoty, w której żyjemy.
Rok 2024 jest więc zaproszeniem do życia pełnego pasji, odwagi i twórczości. To czas, aby każdy z nas objął rolę głównego bohatera w epickiej opowieści własnego życia, pamiętając, że każdy krok, nawet ten najmniejszy, jest częścią większej podróży. W tym roku pod znakiem smoka mamy niepowtarzalną okazję, aby nie tylko śnić o lepszym świecie, ale także działać, aby te marzenia stały się rzeczywistością. I tego wszystkiego tym, którzy słuchają tego nagrania, życzę z całego serca. Jeśli to nagranie ma dla Ciebie wartość, skomentuj, polub i udostępnij, proszę. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski. Miłość we mnie pozdrawia miłość w Tobie.